Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak od podstaw stworzyć aplikację w React, jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z Reactem lub chcecie odświeżyć swoją pamięć, to ten film jest specjalnie dla Was. Pokażę Wam, jak skonfigurować środowisko, stworzyć pierwszy komponent, zarządzać stanem aplikacji i na koniec jak uruchomić aplikację w przeglądarce. Zaczynajmy. Zaczniemy od zainstalowania Node kropka J S. Jeśli jeszcze go nie macie, Node, Node kropka J S jest niezbędny, ponieważ React korzysta z N P M, czyli menadżera pakietów Node kropka J S. Możecie pobrać z oficjalnej strony Node, node kropka J S kropka org. No i dobrze, pobieracie sobie tutaj, dopisz plik, uruchamiamy, next, next, accept, next, potem tu możemy wybrać sobie ścieżkę, ale zostawiamy, next, next, ins-, next, install. Oczywiście tam trzeba dać tak, jeszcze, żeby potwierdzić administratora. No i tyle. Ja rezygnuję, bo mam zainstalowanego Node'a już. Finish. Kiedy Node kropka J S jest już zainstalowany, możemy przystąpić do tworzenia naszej aplikacji React. Użyjemy do tego narzędzia Create React App, które automatycznie skonfiguruje dla nas środowisko. W terminalu wpiszcie polecenie. Ja sobie otworzyłem z tą ścieżką tutaj na pulpicie. Jak widać, tutaj jest to. W terminalu wpiszcie polecenie takie N P X create React App.
I teraz nazwa my React App. N P X pozwala na uruchomienie narzędzi bez ich globalnej instalacji. W tym przypadku stworzy-, stworzymy nowy pakiet React o nazwie MyReactApp. Po zakończeniu procesu przejdźcie do katalogu projektu, ale najpierw niech się skończy. Dobrze, zapauzuję, żeby było szybciej. Dobrze, skończyło się instalować. Po zakończeniu procesu przejdźcie do katalogu projektu poleceniem cd myReactApp cd. No i po co ja to zrobiłem teraz? Ponów, ponów.
Zapiszmy. Aha, to trzeba usunąć. Kurde, nie tak. Ponu. Ale żem się zamotał. No i tak ma być. I tak ma być. Teraz będzie ESLint. Linia dziesięć, jedenaście, jedenaście set count. Chwila. Aha. Już mamy rozwiązanie. Tu import app C S S nie może być, bo widocznie jest konflikt. I teraz powinno wszystko działać. No. Widzicie tutaj, jak useState pozwala nam na przechowywanie i aktualizowanie stanu w komponencie. Kiedy klikacie przycisk stanu count, jest zwiększany, a React automatycznie aktualizuje U I. Cyk i jest zwiększany, tak działa. Stan się zmienia, liczby się zmieniają. Teraz możemy dodać trochę stylów do naszej aplikacji w pliku app C S S, czyli przejdźmy do app C S S. Też skopiuję H jeden kolor taki, button. Możemy coś zmienić, albo po co zmienić. Tu można tak sobie klikać i zmieniać kolory. O, damy taki ciemny niebieski.
No i dobra, zapiszmy. Teraz będziemy musieli zaimportować oczywiście. Import app C S S. Zapisujemy. Dopiszcie zmiany, a React automatycznie zastosuje nowe style. Jak widać, jak widzicie, dodam, jak widać, jak widać, Boże, jak widzicie, dodawanie stylów w React jest bardzo proste i przypomina pracę z czystym C S S. Hmm. I to już wszystko na dziś. Jak widzicie, stworzenie podstawowej aplikacji w React jest naprawdę proste. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał i że zachęcił Was do dalszej nauki Reacta, pomimo małej wpadki. Jeśli macie jakieś y, pytania lub sugestie, zostawcie komentarz poniżej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.